Recording.
Dzień dobry. Nocowałem, no tak to nazwali, w hotelu Flores. No to taki pensjonacik dofinansowany z Unii Europejskiej. Chyba jedyny taki budynek w tej gminie, bo jest to miejscowość gminna. O, rano sześć różnych kogutów konkurowało o to, kto będzie, kto będzie głośniej krzyczał. Niestety pokój miałem na poddaszu bez klimy, więc było tam bardzo ciepło. Upociłem się.
Skręć w prawo, trzydzieści osiem Wyzwolenia.
Upociłem się i obudziłem o piątej rano od kogutów. Motocykl nie był przykryty na noc, więc jest cały w rosie, ale to nic. Pokazuje osiemnaście stopni. O, to teraz się schłodzę po tej gorącej nocy. Wieczorem pachniało jakąś chlewnią, <laughs> także no, nocleg zaliczam do mocno średnich, chyba najgorszy z całego mojego wyjazdu. Mam dzisiaj do przejechania osiem godzin sześć minut, pięćset pięćdziesiąt sześć kilometrów. Jest godzina szósta trzydzieści. Na miejscu mam być o czternastej trzydzieści sześć, nie licząc, e, nie licząc przerw. O, jak widać, po imprezie na t-shircie i gaciach też można do domu wracać. Dobra.
Recording.
Jadę już jakąś godzinę. W lesie temperatura spadła do piętnastu stopni i nagle wszystko, co na motocyklu, zaparowało. <laughs> Zaparowała przednia szyba, lusterka, łącznie z wizjerem w moim kasku, więc musiałem, musiałem go <laughs> podnieść i opuścić e, zasłonkę przyciemniającą. Tutaj asfalt jest e, mokry, nie wiem, czy to od rosy, czy to od jakiegoś deszczu. Po tej gorącej nocy zrobiło się bardzo rzeźko. Będę się niedługo tankował, bo tam mam dwie kreski jeszcze, no to tam e, zasięgu to jest pewnie z dwieście kilosów, ale e, zapomniałem włożyć zatyczki do uszu i przez co no, zauważyłem, że mój organizm męczy się dużo szybciej, więc e, robię tą przerwę po, po godzinie, za sześć przecinek dwa kilometra jest jakaś stacja. Tam się zatankuję, założę za, zatyczki, e, posiedzę pięć minut, muszę się zmuszać, zmuszać do tego na początku, chociaż mi się nie chce siedzieć e, albo leżeć na ławce, ale jeśli teraz tego nie zrobię, to później będę zmęczony.
Jest to już siódmy dzień mojej jazdy, licząc tam i z pow-, z powrotem. Mam nadzieję, że e, ostatni w tej wyprawie. No, zostało siedem godzin dziewięć minut, czterysta osiemdziesiąt sześć kilometrów.
Recording.
Zalałem się na Orlenie. Nie było gdzie usiąść, bo wszystkie ławki kompletnie mokre, rosa na, na trawie. Jakiś facet jadąc na kajaki zagadywał o motocykl. Oleśno wita. No ładnie tu. Deptaczek jakiś. No, coś tu chyba padało.
Recording.
Jestem e, niedaleko miejscowości, w której miałem nocleg pierwszego dnia jazdy do Chorwacji, Wieluń. A ta miejscowość nazywa się Kadłub. Zastanawiam się, czy mieszkańcy miejscowości Kadłub to Kadłubianie czy Kadłubki? Kadłubianiczanie? Nie wiem.
Recording.
O, zostało trzysta siedemdziesiąt jeden kilometrów, pięć godzin trzydzieści dwie minuty. Jest za dwie minuty dziewiąta. Zatrzymałem się, wypiję sobie kawkę i trochę poleżę.
Recording.
Nagrałbym coś ciekawego, ale w sumie nie ma co. To jest prosta aż po horyzont, jedna wioska przechodzi w drugą.
Eee, także trochę nudna trasa. Zostały cztery i pół godziny, trzysta sześć kilometrów. Ja mam zapięty tempomat, daję odpoczywać pojedynczo ręką. Ale prawej to tylko jakaś taka prosta i z daleka widzę, że nic się nie dzieje. No teraz wjechał mi samochód i pewnie muszę zwolnić. A mi się tylko szyby brudzą. W Polsce jest dużo więcej owadów niż tam wczoraj po drodze spotkałem.
Recording.
No, zrobiłem sobie małą przerwę na Orlenie. Coś mam ostatnio szczęście do tych ta- tankujących cystern. Całą przerwę huk tego silnika i lanego paliwa. Dobra. Trzeba się ubrać. Wszystko włączyć. A sobie. Coś mnie urządliło. Fajnie.
Recording.
Ech, taka osa oto mi wlazła do rękawa. I mam urządlenie na łokciu. Akurat tam, gdzie mam ochraniacz. Także miło. No, w trakcie jazdy poprzednio yy, też mi się zderzyła z ciemną szybką, czyli tą, która jest pod yy, szczelnym wizjerem i prawie mi weszła do kasku inna, ale na szczęście dałem radę ją palcem smyrnąć. No teraz <laughs> trochę boli łokieć. No trudno. Dobrze, że nie w twarz.
Phone connected.
Dobra, odpalamy, jedziemy. Następnym razem nie będę stawał blisko śmietnika. One tutaj widać miały używanie.
No, nic. Zdarza się i tak. Nie wiem, czy ona mi teraz wleciała, czy wcześniej.
Skręć w lewo, dziewięćdziesiąt jeden Steczniowa.
Bo poczułem, że mi to coś tutaj wpadło tak yy, do rękawa, ale to już z dwadzieścia czy trzydzieści kilometrów
Jedź, dziewięćdziesiąt jeden, Steczniowa, kierunek Gdańsk, przez dwadzieścia dziewięć kilometrów.
temu, a i nie wiem, i nie wiem przypadkiem, czy to od wtedy ona tam nie siedziała, a teraz ją nie przycisnąłem, no. Aż mi tam krew poleciała, jak kurtkę ściągnąłem. Wy, wy, wykręciłem kurtkę na lewą stronę, jeszcze się ruszała. O, nieprzyjemny temat. Dobra.
Recording.
Włocławek. Wjeżdżam właśnie. Chyba będę się musiał przebić przez sam środek miasta. Nigdy tu nie byłem, mam kolegę z Włocławka. No na razie za dużo nie widać.
Recording.
Przejechałem przez Włocławek, cały czas jadę drogą dziewięćdziesiąt jeden, jeszcze trzydzieści jeden kilometrów do ronda. Także za dużo się nie dzieje, poza tym, że jest yy, trzydzieści stopni i mnie znowu smaży. Wiatru brak. Wiatraki się nie kręcą. Tam na wylocie z tego Włocławka było coś podobnego do rafinerii w Gdańsku. Jestem ciekaw, czy to też jest rafineria. Mnóstwo różnych kominów, z których sypała się para, czy tam inny dym. No płasko tu jest. I najgorsze jest to, że poza tą temperaturą to jest jeszcze duża wilgotność powietrza i to jest takie dość męczące. Zostały mi trzy godziny sześć minut i dwieście dziesięć kilometrów.
Recording.
Wjeżdżam do Torunia.
Fajna była teraz ta droga, bo ona praktycznie leciała cały czas wzdłuż autostrady. Eee, nie wiem, czy na tym odcinku ona jest płatna, czy nie. Nieważne. Można nią było jechać praktycznie jak autostradą. Eee, bez żadnych tam większych skrzyżowań, świateł i tak dalej. Dwa, dwa razy się światła trafiły przez te trzydzieści parę kilometrów. Także spoko. Dobra. No niestety grillowanie Roberta trwa.
Police reported ahead.
trzydzieści jeden stopni. Temperatura rośnie, wilgotność rośnie. Robi się niemiło.
Recording.
Wisła. Dalej Toruń.
Recording.
Ja mam piętnastominutową przerwę na loda i
Jedź dziewięćdziesiąt jeden, kierunek Gdańsk, przez dwadzieścia cztery kilometry.
jakiś napój izotoniczny. Jest tak ciepło i duszno, że nie chce się nic jeść. Kompletnie nic mi się nie chce jeść. Także od rana jestem tylko na jednym <laughs> hot dogu. W sumie lodzie i jakimś, i jakichś napojach. O, trzydzieści stopni i bardzo duszno. Mam jeszcze paliwa na dwieście dwadzieścia kilometrów. Zostało mi sto sześćdziesiąt. Eee, dwie godziny dwadzieścia minut jeszcze do zrobienia. Ja myślę, że jak mi zostanie godzina, godzina dziesięć, to będę gdzieś polował na jakąś stację, żeby nie jechać na takiej e, rezerwie e, głębokiej. I zrobię sobie jeszcze jakąś tam małą przerwę w tym momencie. Dobra, jadę.
Recording.
Grudziądz. Też mam znajomych z Grudziądza. Nie byłem tu chyba nigdy. Pod Grudziądzem byłem kiedyś.
Recording.
No ale most na Wiśle. Chyba go remontują właśnie.
Dalej Grudziądz.
Po jeden przecinek dwa kilometry skręć w prawo, dwieście siedem. Po ośmiuset metrach skręć w prawo.
Recording.
Zbliżam się do jakiegoś miasta. Zastanawiam, czy to nie Malbork? Chociaż może nie. <laughs> Została mi godzina dziewiętnaście. Ja staram, postaram się na tej stacji za dwa kilometry się spauzować. To będzie mój ostatni przystanek. Zatankuję, napiję się czegoś. Posiedzę dziesięć minut i jadę, bo została godzina osiemnaście i osiemdziesiąt pięć kilometrów. Jest trzynasta pięćdziesiąt pięć. No, jestem ciekaw, co to za miasto. Nowe. Miasto monitorowane, okej. No to nowe, niech będzie. U, jakiś podjazd. Dobra, cisnę.
Recording.
Już się zatankowałem. Okazuje się, że to faktycznie jest miejscowość, która nazywa się Nowe. Panie z obsługi stacji nie przejmują się tym, że ktoś tu rozlał wielką kałużę ropy. Ja się prawie na tym wywaliłem. No, buty się ślizgają na tym. Teraz jak wyja- przejadę przez to kołem, to też będę miał tłustą plamę na kole. Będę musiał uważać. Myślałem, że to woda komuś z klimy tu wyciekła, ale widać nie. Jest to ropa śliska. Benzyna by już odparowała, bo jest strasznie ciepło. No, także ja jestem zalany do pełna.
Ten łokieć mnie jeszcze trochę tam boli po tej osie. Yy, wypiłem tutaj jakiś mały energy drink orlenowski. Muszę uważać. Noga się ślizga normalnie.
Phone connected.
Jak na lodzie. Eee, no, muszę teraz wyjechać tam i tam. No, mam śliski but teraz cały. Będę musiał uważać. Zatrzymując się na światłach, żeby się nie wyglebić.
Skręć w prawo, dziewięćdziesiąt jeden Bydgoska. Przybędziesz do celu o piętnastej dwadzieścia pięć.
Dobra. Lecimy. osiemdziesiąt trzy kilometry. Wszystko mam. Portfel jest. Telefon jest. Kluczyki oczywiście są. Kask zapięty. No już taki jestem trochę na autopilocie, także powoli muszę jechać.
Recording.
Jedzie jakaś grupa harley'owców. Tak mu latają te boczne kufry śmiesznie. Chyba są do wydechu przyczepione, a ten wydech taki luźny. Ja nie słyszę swojego motocykla, bo ten koleś ma rury takie przelotowe. No ale jadą powolutku. Może z nimi trochę zostanę.
Recording.
Ostatnie duże miasto na drodze do domu, Tczew. Właśnie wjechałem. Zostało trzydzieści minut, trzydzieści kilometrów.
Recording.
Dobra, wjeżdżam do Pruszcza Gdańskiego. Yy...
Po dwustu pięćdziesięciu metrach przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem, dziewięćdziesiąt jeden, kierunek Gdańsk. Przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem.
No może czas na małe podsumowanie. Yy... No, zostało mi jeszcze sześć kilometrów, więc je doliczymy. Yy... Zrobiłem trzy tysiące trzysta czternaście plus sześć, czyli trzy tysiące trzysta dwadzieścia kilometrów. Spalanie przez całą wyprawę średnie to jest cztery osiem. Ono wzrosło przez yy, dzisiejszy dzień, bo ja przez Polskę troszeczkę szybciej jechałem. Yy, gdzieś tam nadganiałem, gdzie można było. Yy, spaliłem sto pięćdziesiąt osiem przecinek sześć litra paliwa. Ciekawe. Yy, także troszeczkę, troszeczkę wyszło. Czy mam jakieś uwagi do motocykla? Poza tym, że jest ciężki, co wiedziałem, e, to nie. E, no z tym przednim kołem, umówmy się, opona i, i wyważenie koła to jest e, czysta eksploatacja. Tutaj nie można e, mówić, że motocykl, e, że z motocyklem jest coś nie tak. E,
Po sześciuset metrach skręć w prawo, Feliksa Nowowiejskiego.
pewnie to kwestia poprawne, poprawnego wyważenia. Tak, poza tym to na, z motocyklem wszystko w porządku. Bardzo wszystko się sprawdziło. Nawigacja TomTom nadal, nadal ok.
Po czterystu metrach skręć w prawo.
Ja może ją wyłączę, bo wiem, jak dojechać, a, a męczy. Zakończ nawigację. Android Auto spoko opcja, chociaż wolałbym chyba nawigację od B M W i kombinacja włączony ekran plus wskazówki na liczniku. No jakiś tam ten system wydaje mi się prostszy. To zawieszenie elektroniczne jest ok, ale czy to jakiś plus względem S od B M W z nieregulowanym przodem? Nie wiem, ja nie zauważyłem na tej trasie, żeby to było, żeby to było coś lepszego. Mm. Tak, maszyna fajna. Brzmienie, brzmienie motocykla to jest moim zdaniem tutaj największy plus. Wyprzedzanie w trybie automatycznym, bo ja jeździłem teraz tą trasę S jeden po mieście, wcześniej jeździłem na S dwa. To są tryby skrzyni automatycznej.
O, jakiś motorek z tyłu za mną. No, okej, z tym, że trzeba dać tego gazu dużo, on wtedy robi kickdowna. Łatwiej jest po prostu tu tego przycisku do zrzucania biegu dwa razy kliknąć i wtedy jest yy, piękne wyprzedzanie. Czyli klikamy dwa razy, troszeczkę dodajemy gazu i jak jest czas, to się wciskamy. Yy. Czy zrobiłbym to drugi raz? Tak, na pewno. Yy, jak jechaliśmy z Michałem do Portugalii, to, to też byłem na koniec strasznie zmęczony, bo dzisiaj jestem strasznie zmęczony, jest trzydzieści stopni. Yy, no ale to są takie rzeczy, które się później yy, pamięta przez całe życie. Cieszę się, że wszystko na... No znaczy wszystko, no, że zrobię taką wideorelację, bo jest to na pewno ciekawszy sposób yy, yy, później odtworzenia sobie tych wspomnień niż, niż same zdjęcia i, i opowieści. Teraz na żywo opowiadanie to, to jest to. Ja sobie nawet czasami po tym, jak wrzuciłem te filmy, obejrzałem z ciekawości sam swój film, bo przyznam szczerze, do montażu w ogóle nie przykładałem uwagi. Tak jak nagrałem, tak po kolei skleiłem w darmowym programie InShot te filmy i to tyle, nic więcej. No to, to chyba tyle. Nie przedłużam. Ziomek tutaj jedzie troszeczkę za blisko mnie. Wolałbym, żebyś nie jechał obok. No, takie wyprzedzanie po prawej moim pasem średnio. No nieważne. Krzywe masz koło z tyłu. Jakbyś to kiedyś obejrzał, w co wątpię. Dobra. To tyle. Do domu mam jeszcze z trzy kilometry, ale tutaj już na pewno będzie wszystko w porządku. Dziękuję za oglądanie. Jeśli się filmy podobały, to można rozważyć jakąś łapkę w górę czy subskrypcję kanału. Pewnie sobie odpuszczę jeżdżenie motocyklem na dzień albo dwa. Hej!